W dzisiejszym magazynie Na Zdrowie poruszymy dwa tematy. W pierwszej części programu razem ze specjalistami porozmawiamy o zasadności szczepień ochronnych dzieci. W drugiej części materiału poruszymy temat nowoczesnej rehabilitacji w usprawnianiu pacjentów po wypadkach, urazach, udarach czy w przypadku chorób reumatoidalnych. Zaczynamy. Szczepić czy nie szczepić? Oto jest pytanie. W dodatku coraz głośniej w ostatnim czasie zadawane przez rodziców. Według lekarzy odpowiedź jest jedna – szczepić. Dlaczego?
Choroba jest w dużej mierze opanowana dzięki szczepieniom, ale właśnie na przykładzie krztuśca, którego ciągle bardzo dużo rozpoznajemy u starszej młodzieży i młodych dorosłych. Jeżeli przestaniemy szczepić małe dzieci, dla których to jest potencjalnie choroba śmiertelna, to one będą chorowały i mogą na nią znowu zacząć umierać, czego bardzo byśmy nie chcieli. Podobnie z większością innych chorób. Te choroby są, jeżeli zaniechamy powszechnych szczepień, to one znowu się obudzą i zaczną atakować tak, jak było to przed erą wprowadzenia szczepień.
Każdy człowiek tuż po urodzeniu jest oblegany przez wirusy, bakterie i grzyby. Często jedynym sposobem, żeby uodpornić się przeciwko drobnoustrojom, są szczepienia ochronne. Szczepienia obowiązkowe, bezpłatne, zostały wybrane z całej listy szczepień jako te, dzięki którym zysk dla dziecka jest największy.
W tej chwili dla wszystkich dzieci zdrowych szczepienia obowiązkowe i bezpłatne to jest gruźlica, szczepienia przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby, które zaczynamy już w pierwszej dobie życia. W kolejnych miesiącach, ale w pierwszym roku życia to jest szczepienie przeciwko błonicy, tężcowi, krztuścowi, polio i przeciwko hemofilus influenzae typu B oraz kontynuacja szczepienia przeciwko WZW. W drugim roku życia kolejnym obowiązkowym szczepieniem jest szczepienie przeciwko odrze, śwince i różyczce. Dalsze szczepienia w toku tego tak zwanego wieku rozwojowego, czyli do 18 roku życia, to są już szczepienia przypominające i uzupełniające te, które zostały wykonane w pierwszym roku życia.
Wiek, w którym jest wprowadzane to szczepienie, jest nieprzypadkowy. Nie proponujemy noworodkowi szczepienia przeciwko odrze, śwince i różyczce, bo wiemy, że ani nie jest potrzebny w tych pierwszych miesiącach, Może nie byłoby takie bardzo korzystne zdrowotnie dla dziecka. A więc umiejscowienie każdego szczepienia w programie jest poparte wieloma badaniami, analizą epidemiologiczną.
Już dziś specjaliści w Polsce dążą do poszerzenia kalendarza szczepień obowiązkowych bezpłatnych o szczepionki przeciwko pneumokokom dla dzieci spoza grup ryzyka, jak również meningokokom.
Polska należy do takich krajów, gdzie w obowiązkowym programie mamy bardzo niewielkie grupy dzieci, które za darmo to dostają szczepienie pneumokokowe. To są dzieci z zaburzeniami odporności, z białaczką, dzieci, które mają wadę ośrodkowego układu nerwowego. Walczymy w tej chwili o to, żeby kolejna grupa weszła do tych obowiązkowych szczepień, wcześniaki. Dlaczego pneumokoki? Bo to jest zakażenie bardzo powszechne. Ma dwa typy jakby obrazu klinicznego. Są takie zakażenia częste, jak zapalenie ucha środkowego, zapalenie zatok, zapalenie płuc, no już może to nie jest łagodne zakażenie, ale które powiedzmy sobie tak bardzo życiu nie zagrażają, czy rzadko zagrażają życiu. Natomiast jest taka postać tych zakażeń, gdzie bakteria w wyniku jakiejś gorszej odporności dziecka przenika do krwi. I zaczyna się wędrówka z krwią, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, posocznice, zakażenia różnych narządów i te dzieci często giną, umierają z powodu zakażenia lub wychodzą z tego zakażenia z ciężkimi powikłaniami. Meningokoki natomiast występują epidemicznie. Mamy ogniska. Jeżeli popatrzeć na media w Polsce, to co pewien czas pojawia się komunikat, że w miejscowości X jest nagle ognisko zakażenia, grupa dzieci, grupa młodzieży. Meningokoki są chyba taką najbardziej przerażającą chorobą, dlatego że od pierwszych objawów choroby do zgonu może minąć 8 godzin, 10 godzin. I proszę sobie wyobrazić sytuację, że to dziecko było, bawiło się i za 12 godzin ono nie żyje. I taka jest dynamika zakażeń meningokokowych.
W ciągu ostatniej dekady zmienił się nie tylko zestaw szczepionek, ale również ich rodzaj, konstrukcja i jakość. Trudno jednak przekonać rodziców do zaszczepienia dziecka szczepionką wieloskładnikową. Czy rzeczywiście jest to narażenie dziecka na zbyt duże obciążenie?
W szczepionkach starszej generacji, które były tylko trzyskładnikowe, tych antygenów jest wielokrotnie albo dziesiątki razy więcej niż w nowej generacji szczepionki, które uodporniają od razu na 6 chorób. Także nie możemy przeliczać obciążenia organizmu na liczbę chorób, które są w danej szczepionce zawarte.
Rodziców niepokoi także związek rtęci, będący konserwantem w niektórych szczepionkach. Czy rzeczywiście jest się czego obawiać?
Temat rtęci wypłynął w Stanach w latach 90. Od tego czasu minęło 20 lat i minęło bardzo, bardzo wiele badań, które pokazały, że nie ma ryzyka, o którym mówiono wcześniej. Ryzyka dopatrywano się w możliwości kumulacji rtęci w ustroju dziecka czy osoby dorosłej.
I ewentualnych skutków ubocznych z tym związanych, przede wszystkim negatywnego wpływu na ośrodkowy układ nerwowy. Ponieważ tiomersal, czyli ta substancja, która zawiera rtęć, a jest stosowana do konserwowania niektórych szczepionek, zawiera pochodną rtęci, tak zwany etylan rtęci, o którym wiadomo, że się wydala w całości z organizmu w ciągu 7 dni. W związku z tym liczne badania potwierdziły, że nie ma możliwości kumulacji rtęci i nie ma żadnych negatywnych następstw po szczepionkach, które ten właśnie preparat zawierały.
Do przeprowadzenia szczepienia niezbędna jest kwalifikacja, żeby wykluczyć przeciwwskazania. Dokonuje jej lekarz pediatra.
Przeciwwskazaniem, takim ostrym przeciwwskazaniem do szczepień jest infekcja przebiegająca z gorączką powyżej 38,5. W związku z tym nawet katar, a już szczególnie katar, który się ciągnie od tygodnia lub dwóch, nie jest w danym momencie przeciwwskazaniem do szczepienia. Również infekcja, która się skończyła, dziecko przestało brać już parę dni temu antybiotyk, jak najbardziej jest to moment właściwy na szczepienie. Wręcz dzieci, które często chorują, należy już w tym momencie zaszczepić, zaraz po zakończeniu antybiotyku, nie czekając na kolejną infekcję.
W przypadku, kiedy dziecko pozytywnie przejdzie kwalifikację do szczepienia, należy się także liczyć z możliwością wystąpienia niepożądanego odczynu po szczepieniu.
Gorączką generalnie nie martwimy się, jest to po prostu naturalny przebieg poszczepienny u mniej więcej 1/3 dzieci. Jeśli ta gorączka nie przekracza 38, 38,5, pojawia się w pierwszej dobie, zupełnie się tym nie martwimy. Druga sytuacja, obrzęk lub zaczerwienienie w miejscu wstrzyknięcia również zdarza się dość często. Natomiast wszystkie inne powikłania, łącznie z bardzo ciężką reakcją, tak zwaną reakcją anafilaktyczną na szczepienie, są już znacznie rzadsze.
Czy ospa party organizowane z inicjatywy rodziców, gdzie zdrowe dzieci bawią się z dzieckiem chorym na ospę, jest właściwym postępowaniem?
Jest to nieporozumienie, nawet mi to trudno komentować. Ciągle spotykam się z pewnym oporem, między innymi z powodu tradycji naszej, a mianowicie, że ospę trzeba przechorować. No naprawdę nie trzeba ospy przechorować, można się na ospę zaszczepić, a częstość powikłań niestety po ospie jest wysoka i to są powikłania bardzo poważne. To są zapalenia mózgu, zapalenia móżdżku, bardzo ciężkie ropowice skóry. Każda, nawet łagodniej przebiegająca ospa daje kilkutygodniowe czy nawet kilkumiesięczne obniżenie odporności u dziecka. Jest to okres, w którym znacznie częściej to dziecko zachorowuje na inne infekcje.
No, wierzę w to, że wszyscy rodzice chcą, żeby ich dzieci były zdrowe. I wydaje mi się, że trzeba poczytać, poszukać literatury, zapytać lekarza, zrozumieć, bo to jest na pewno ważne, zrozumieć, po co to szczepienie jest. Ale te szczepienia są naprawdę niezbędne.
Kiedy jesteśmy zdrowi, nie zastanawiamy się nad tym, jak ważna w funkcjonowaniu na co dzień jest sprawność ruchowa. Sprawa komplikuje się wtedy, kiedy nasza rzeczywistość ulega nagłej zmianie.
Ciąłem drzewo. No i po prostu zabezpieczyłem sobie drzwi w ten sposób, żeby mi wiatr nie zamykał, ale po prostu wyszło inaczej. Stało się tak, że wiatr te drzwi mi wystawił, popchnął mnie na tą tarczówkę, no i niestety zostały ucięte 3 palce u dłoni. Po 6,5 godzinach miałem rękę przyszytą.
Musimy pamiętać, że piła tarczowa nie tnie, ona rozrywa, prawda? Ona tnie materiał odpowiedni, do którego jest przygotowana, ale jeśli chodzi o tkanki miękkie, ona rozrywa. W związku z czym nasze zaopatrzenie to nie jest tylko zeszycie czegoś, co zostało przecięte. To coś zostało zniszczone na dość dużej odległości, w związku z czym nasze leczenie jest trudne i efekty, które później są, nie zawsze satysfakcjonują zarówno chorego, jak i nas.
W Polsce w ciągu roku ze wszystkich urazów zaopatrywanych w szpitalnych oddziałach ratunkowych aż 21% stanowią urazy kończyny górnej.
Spadał mi talerz z lodówki, którego chciałam złapać i tak mi pękł. Stało się, jak się stało, nie umiem powiedzieć. Po prostu część złapałam, część mi spadła. Prawdopodobnie tą drugą częścią sobie przecięłam tu w tym miejscu palec. Teraz, że no mam przyrost ścięgna chyba do ciała, bo mam jakieś wzrosty, no i mam problem ze zgięciem, no i przygotowywana jestem do powtórnej operacji.
W 2008 roku, początek marca, wypadek komunikacyjny, czołowe zderzenie dwóch tirów. W wyniku tego wypadku straciłem nogę lewą i było otwarte złamanie lewej ręki, wskutek czego porażenie nerwów i splotu barkowego, co świadczyło o tym, że ręka jest, tak jak widać, nadal jest niewładna. Po ostatniej operacji udało się usprawnić funkcję ruchową w łokciu. Jak widać, jestem w stanie zginać i prostować tą rękę, z czego jestem bardzo zadowolony. Zostało mi tutaj dłoń, nadgarstek, palce, prawda? I głównie mi chodzi o to, żeby w jakiś sposób usprawnić, żebym mógł coś tymi palcami zrobić. Przede mną jest długi okres tej rehabilitacji, tej pracy profesorów. Nie wiem, co wymyślą dalej, żeby mi pomóc, ale coś wymyślą na pewno dobrego i będzie dobrze.
Pacjenci przebywający w szpitalu według wskazania lekarza usprawniani są na każdym etapie leczenia, zarówno przed, jak i po operacji.
Po operacjach zwykle stosujemy usprawnianie. I ja pozwalam sobie w gronie ortopedów oczywiście mówić, że operacja to jest chwila, to jest jakiś krótki czas, ale sukcesem tego jest dopiero połączenie tego z usprawnianiem, które trwa bardzo długo.
Jestem poddawana codziennie ćwiczeniom i to intensywnym ćwiczeniom. Jest mi po prostu dłoń potrzebna i nie mogę utrzymać, nie mogę ścisnąć, bo mi ciągną palce. No nie mam tej siły, żebym przytrzymała mocno, nie?
Pływając w basenie po prostu ze zmęczenia i pod wpływem dużego wysiłku W sercu, przez dziurkę w sercu zrobił się zator, który trafił do mózgu. I w ten sposób powstał udar niedokrwienny. Ja leżałem w łóżku, w ogóle nie chodziłem. A teraz i mogę spokojnie mówić i chodzić bez problemu.
Tutaj podczas terapii musimy ukierunkować terapię na to, żeby pacjent odzyskiwał swoją funkcję w sposób jak najbardziej naturalny. Oprócz tego musimy zwracać uwagę na to, żeby nie pojawiały się jakieś patologiczne wzorce ruchowe, którymi często pacjent po prostu z uwagi, że jakaś funkcja wypadła, stara się w niewłaściwy sposób skompensować to. Możemy to uzyskać poprzez zastosowanie ortez bądź gotowych, bądź też wykonanych indywidualnie dla danego pacjenta z tworzywa termoplastycznego. Dzięki technologii tworzyw termoplastycznych możemy ortezę formować bezpośrednio na ciele pacjenta. Przy rehabilitacji dłoni możemy posłużyć się systemem HandTutor. Jest to system składający się z rękawic z czujnikami określającymi położenie kończyny w przestrzeni i zakres ruchu w poszczególnych stawach i systemu komputerowego, który pokazuje pacjentowi to, w jaki sposób zachowuje się ręka.
System dedykowany nie tylko dorosłym, ale i dzieciom, łącząc przyjemne z pożytecznym. Powtarzane ćwiczenia czynne połączone z wizualnym sprzężeniem zwrotnym pozwalają na zwiększenie ruchomości, dokładności i szybkości wykonywania zalecanego przez fizjoterapeutę ruchu. Takiej formie usprawniania poddaje się Tomek. Na czym polegają jego ćwiczenia?
Na codziennym ćwiczeniu w domu i tutaj właśnie w tym miejscu na HandTutorze usprawnienie ręki. Próbuję ruszać tylko palcami i nadgarstkiem. Nie poddaję się. Po prostu walczę, próbuję normalnie żyć, jak każdy z nas.
W przypadku zastosowania terapii według systemu HandTutor możemy bardzo dokładnie określić pacjentowi, czy ma wykonywać ruchy zgięcia palcy, czy ruchy wyprostu, czy to ma być zgięcie dłoniowe, czy zgięcie grzbietowe nadgarstka. Możemy zaakcentować tutaj ten zakres ruchu i utrzymanie tego ruchu, który jest dla pacjenta największym problemem.
Możemy skontrolować wpływ i efektywność terapii. Fizjoterapeuta indywidualnie programuje system, następnie pacjent poddaje się usprawnianiu, a na koniec program pokazuje, czy i w jakim zakresie pacjent zrobił postęp. Dzięki wybitnej działalności profesora Wiktora Degi od 1969 roku Ministerstwo Zdrowia włączyło rehabilitację w ramy organizacji opieki medycznej. Od tamtego czasu jednak wiele się zmieniło. Wiele jest także przed nami.
Nowoczesna rehabilitacja musi przede wszystkim uwzględniać sytuację tu i teraz. Uwarunkowania społeczne, uwarunkowania ekonomiczne, niezwykle ważne, możliwości, które mamy i być taką rehabilitacją realną. Nie co byśmy chcieli, tylko to, co możemy zrobić. Pewne idee, jak je dopasować do tej teraźniejszości.
W tym odcinku magazynu Na Zdrowie to już wszystko, ale bardzo serdecznie zapraszam Państwa na kolejny już za tydzień. Do zobaczenia.